Pomówić z Państwem krótko o wydarzeniach, które miały miejsce czternastego grudnia w Komendzie Głównej Policji. Bo, Szanowni Państwo, ja na samym początku chciałbym powiedzieć, że zgadzam się, może to być zaskoczenie dla Państwa, zgadzam się z panem generałem Szymczykiem, że jest ofiarą, ale chciałbym doprecyzować, jest ofiarą losu i własnej niekompetencji, bo jak można powiedzieć inaczej o dwugwiazdkowym generale, który po pierwsze przyjmuje prezenty, samo to słowo o przyjmowaniu jakichkolwiek prezentów boli moje uszy, bo mówimy przecież o funkcjonariuszu publicznym, człowieku, który jest funkcjonariuszem polskiej policji, najwyższym zwierzchnikiem i człowieku, który powinien wiedzieć, że po pierwsze przewóz, bez względu na to, czy to są używane, czy nieużywane, nieużywana broń, jest groźbą, zagrożona karą. W tym przypadku mówimy o karze do dziesięciu lat więzienia. I ja chciałbym zwrócić Państwa uwagę, że ten groźny precedens może w przyszłości powodować, że chociażby przemytnik narkotyków będzie mówił, że no przecież on nie wiedział, że przewozi narkotyki, myślał, że to jest proszek do prania od cioci Krysi. Takie niestety groźne konsekwencje mogą być tego występku człowieka, który powinien być nieskazitelnej, o nieskazitelnym, o nieskazitelnej opinii, o nieskazitelnej, o nieskazitelnym doświadczeniu. Szanowni Państwo, w Komendzie Głównej, mam wrażenie, doszło do zdarzeń, których prędzej spodziewalibyśmy się na trzy, w trzynastym posterunku albo w słynnych filmach amerykańskich o Akademii Policyjnej, gdzie no, do takich czynów mogło dochodzić. W tym przypadku mamy do czynienia z realnymi, prawdziwymi wydarzeniami, z tym, co wydarzyło się czternastego grudnia, co czternastego grudnia, co, Szanowni Państwo, niestety pokazuje, że sytuacja jest problematyczna, bo ten człowiek postawił pod dużym znakiem zapytania opinię dotyczącą całej formacji polskiej policji.
trzynastego.
Ja przypomnę, że nie jest to pierwsza sytuacja, która ośmiesza polską policję, a wychodzi wprost z gabinetu komendanta głównego, bo przecież podobna sytuacja miała miejsce tuż po przejęciu władzy przez Prawo i Sprawiedliwość, gdzie ówczesny nominat Prawa i Sprawiedliwości generał Maj obśmiewał zabezpieczenia NATO, obśmiewał zabezpieczenia międzynarodowych formacji policyjnych i to wychodziło wprost z, z tego samego gabinetu, a gabinetu, którym teraz generał Szymczyk, no powiem kolokwialnie, rozwalił sufit i podłogę. Szanowni Państwo, skandaliczny jest fakt, bo każdy normalny obywatel, gdybym to był ja albo ktoś z Państwa, już miałby postawione zarzuty i nie chodziłby i nie opowiadał w prorządowych mediach na temat tych wydarzeń, tylko spowiadałby się prokuratorowi. A mamy do czynienia z opowieściami z mchu i paproci, bo człowiek mówi o tym, jak to przyjeżdża przed albo po, stawiał mu kierowca te, te skrzynie, te granatniki, on tego nie zrobił, nie wiedział. Te granatniki mają tyle zabezpieczeń, że można nimi rzucać z kilku metrów, mogą są przewożone transportami wojskowymi w terenach operacji wojskowych i to nie jest tak, że można je odpalić po prostu je stawiając. Nikt normalny, kto zna się choć trochę na broni, w to nie wierzy. Dlatego, szanowni państwo, dziś zamiast dziękować ministrowi Kamińskiemu za wsparcie, pan generał Szymczyk powinien podziękować za funkcjonowanie w strukturach polskiej policji, powinien podać się do dymisji i tak powinno być w każdym normalnym, demokratycznym kraju. A ponieważ tego nie dokonano, w momencie, od momentu, kiedy pan generał został przesłuchany, i to uwaga, szanowni państwo, w charakterze pokrzywdzonego, co powoduje, że ten człowiek ma dostęp do całego, do wszystkich akt postępowania i może ustalać linię obrony w przyszłości, to grozi w funkcjonowanie polskiego państwa, ośmiesza wizerunek polskiej policji i tak naprawdę obnaża funkcjonowanie Prawa i Sprawiedliwości, rządu Prawa i Sprawiedliwości i obnaża funkcjonowanie całego kraju pod tymi rządami. Dlatego, szanowni państwo, jako członkowie Komisji Spraw Wewnętrznych i Administracji już dzień po tych wydarzeniach, w ubiegłym tygodniu, we czwartek, zebraliśmy podpisy. Jest to osiemnaście podpisów. Na liście podpisali się wszyscy posłowie opozycji, również pan minister Marek Biernacki, w którego imieniu dzisiaj tutaj również przed państwem występuję. Te podpisy są zebrane i dziś składamy je do przewodniczącego komisji, by jak najszybciej zwołać komisję w trybie artykułu sto pięćdziesiąt dwa. Chcemy wyjaśnień nie tylko ze strony pana generała Szymczyka, bo on powinien odpowiadać przed prokuraturą, przed niezależną prokuraturą, ale chcemy wyjaśnień od ministra Kamińskiego, dlaczego ten człowiek nie został jeszcze zdymisjonowany, dlaczego funkcjonuje w strukturach polskiej policji i dlaczego zamiast spowiadać się przed prokuratorem, wpływa tak naprawdę na zeznania, bo ustala to, co ma powiedzieć w przyszłości przed prokuratorem jego kierowca, jego podwładni. Przecież to wszystko słyszeliśmy w prorządowych mediach.